Czy zauważyłeś kiedyś, że im bardziej starasz się być dobrym człowiekiem, tym częściej ludzie wchodzą ci na głowę? Im więcej z siebie dajesz, tym mniej dostajesz w zamian. Im bardziej się poświęcasz, tym większą pustkę czujesz w środku. A najgorsze jest to, że rozglądasz się wokół i widzisz tych wszystkich egoistów, chłodnych i wyrachowanych ludzi, którzy myślą tylko o sobie, a mimo to świetnie sobie radzą, są szanowani i odnoszą sukcesy. W tym samym czasie ty, starając się zawsze postępować właściwie, czujesz się wykorzystany, odrzucony i niewidzialny. Wtedy pojawia się ten cichy ból, który pożera cię od środka. Czy bycie dobrym oznacza bycie naiwniakiem? Czy dobroć to synonim słabości? Czy żeby przetrwać w tym świecie, musisz zamienić serce w głaz i stać się dokładnie tym, kim zawsze gardziłeś? Czujesz to każdego dnia. To wrażenie, że tylko tobie zależy, tylko ty wkładasz w coś wysiłek, tylko ty próbujesz utrzymać harmonię, podczas gdy wszyscy wokół po prostu żerują na twojej dobrej woli. Mówisz tak, kiedy powinieneś powiedzieć nie. Przyjmujesz na siebie obowiązki, które nie należą do ciebie. Przełykasz zniewagi, bo nie chcesz wywoływać konfliktów. Rezygnujesz z siebie, żeby inni czuli się dobrze. A na koniec dnia, gdy zostajesz sam ze swoimi myślami, dopada cię miażdżące pytanie: jak długo jeszcze? Jak długo będziesz spalać się dla ludzi, którzy nie kiwnęliby dla ciebie palcem? Jak długo zamierzasz być zbyt dobry w świecie, który zdaje się karać za dobroć? Najbardziej przerażające jest to, że zaczynasz czuć złość do samego siebie. Złość za to, że taki jesteś. Złość, że nie potrafisz być większym egoistą, być twardszym, bardziej obojętnym. Widzisz, jak gromadzą się w tobie emocjonalne rany, jak wysysana jest z ciebie energia, jak znika twój spokój, a mimo to nie potrafisz się zmienić. Bo zmiana oznaczałaby zdradę tego, w co wierzysz. Zmiana oznaczałaby stanie się kimś, kogo nienawidzisz. Utknąłeś więc w tej okrutnej pułapce. Albo będziesz dalej dobry i będziesz cierpiał, albo staniesz się twardy i stracisz swoją duszę. Żadna z tych opcji nie wydaje się właściwa. Żadna nie uwalnia cię od ciągłego poczucia bycia wykorzystywanym przez własną dobroć.
Prawda, której nikt ci nie mówi, jest taka, że istnieje trzecia droga. Droga, którą stoicy wytyczyli ponad 2000 lat temu. Droga, na której możesz być dobry, nie będąc słabym. Na której możesz mieć empatię, nie niszcząc przy tym siebie. Na której możesz pomagać, nie tracąc własnej tożsamości. I ta droga nie ma nic wspólnego z byciem złośliwym czy egoistycznym. Ma związek ze zrozumieniem, czym jest prawdziwa dobroć. Bo to, co nazywasz dobrocią, może być w rzeczywistości twoim największym błędem. Może być źródłem całego twojego cierpienia. Dziś zrozumiesz, dlaczego bycie zbyt dobrym to nie cnota, to autodestrukcja. Marek Aureliusz był najpotężniejszym człowiekiem znanego wówczas świata. Cesarz Rzymu, dowódca armii, pan życia i śmierci milionów ludzi. Mógł być okrutny, egoistyczny, mógł być tyranem. Nikt nie miał mocy, by go powstrzymać, ale on wybrał bycie dobrym. Wybrał sprawiedliwość. Wybrał cnotę. I wiesz dlaczego? Bo zrozumiał coś, czego większość ludzi nigdy nie pojmie. Prawdziwa dobroć to nie uległość, to siła. To nie słabość, to panowanie nad sobą. To nie rezygnowanie z siebie dla innych. To zachowanie integralności bez względu na to, co robią inni. Marek Aureliusz zapisał w swoich rozmyślaniach coś, co każdy, kto czuje się wykorzystywany przez własną dobroć, powinien wyryć sobie w pamięci. Czynienie dobra nie oznacza przywalania na zło. Bycie sprawiedliwym nie oznacza akceptowania niesprawiedliwości. Współczucie nie oznacza stawania się ofiarą braku empatii u innych. Wiedział, że prawdziwa cnota nie polega na poświęcaniu się aż do upadłego, ale na trzymaniu się swoich zasad przy jednoczesnym chronieniu własnego spokoju. I to jest ta brutalna różnica między byciem dobrym a byciem zbyt dobrym. Bycie dobrym to działanie zgodne z wartościami. Bycie zbyt dobrym to niszczenie samego siebie w imię wypaczonej wizji dobroci, która istnieje tylko w twojej głowie. Marek Aureliusz mierzył się ze zdradą, niewdzięcznością i ludźmi, którzy brali jego dobroć za słabość, ale nigdy nie zmienił tego, kim był. Wiesz dlaczego? Bo nie był dobry po to, żeby przypodobać się innym. Był dobry, bo taka była jego natura, jego wybór, jego droga. I oto sekret, który odmieni twoje życie.
Kiedy jesteś dobry tylko po to, by otrzymać coś w zamian, to nie jesteś dobry. Jesteś emocjonalnym handlarzem. A kiedy zapłata nie nadchodzi, czujesz się okradziony, czujesz się skrzywdzony, czujesz się wykorzystany, bo w głębi duszy na coś liczyłeś. Na uznanie, na wdzięczność, na wzajemność. Kiedy to nie przychodzi, cała ta twoja dobroć zamienia się w rozgoryczenie. Marek Aureliusz powiedziałby ci dzisiaj, patrząc ci prosto w oczy: nie potrzebujesz niczyjej aprobaty, wdzięczności, ani uznania, by być tym, kim jesteś. Twoja dobroć nie zależy od reakcji innych. Twoja cnota nie jest na sprzedaż. Robisz to, co słuszne, bo tak trzeba, a nie dlatego, że liczysz na nagrodę. Kiedy zrozumiesz to głęboko, kiedy stanie się to częścią twojego myślenia, wtedy będziesz wolny. Wolny od oczekiwań, wolny od rozczarowań, wolny od bólu bycia wykorzystanym. Bo nikt nie może wykorzystać kogoś, kto nie czeka na nic w zamian. Pójdźmy jednak głębiej. Zniszczmy tę niebezpieczną iluzję, którą w sobie nosisz. Iluzję, że bycie dobrym oznacza zgadzanie się na wszystko, że dobroć to brak granic, że empatia to rezygnacja z siebie. To nie jest dobroć, to autodestrukcja. Składasz siebie w ofierze na ołtarzu oczekiwań, które sam stworzyłeś. Myślisz, że ludzie będą cię bardziej kochać, jeśli bardziej znikniesz. Myślisz, że będziesz doceniony, jeśli będziesz akceptować to, co nieakceptowalne. Myślisz, że twoja dobroć poruszy serca innych i ich odmieni. Ale brutalna rzeczywistość jest taka, że ludzie nie cenią tego, co przychodzi zbyt łatwo. A ty stałeś się zbyt łatwy, zbyt dostępny, zbyt uległy. Wiesz, co zrobiłby Marek Aureliusz na twoim miejscu? Wyznaczyłby granice. Jasne, twarde, nienaruszalne granice. Nie z okrucieństwa, ale z mądrości. Rozumiał, że szacunku się nie dostaje, na szacunek się pracuje. A na szacunek nie pracujesz liczbą wypowiedzianych tak, ale siłą, z jaką potrafisz powiedzieć nie, gdy jest to konieczne. Dobroć bez granic to nie cnota, to naiwność. To oddawanie władzy nad swoim życiem każdemu, kto zechce ją przejąć. To pozwalanie na niszczenie własnego spokoju w imię fałszywej harmonii, która trwa tylko dlatego, że ty siedzisz cicho.
Pomyśl o tym. Kiedy zgadzasz się na wszystko, jesteś dobry dla innych czy tchórzliwy wobec siebie? Kiedy akceptujesz brak szacunku, by uniknąć kłótni, jesteś człowiekiem pokoju, czy boisz się bronić własnej godności? Kiedy poświęcasz się aż do wycieńczenia, jesteś hojny, czy karzesz siebie za jakieś błędne przekonanie, że nie zasługujesz na opiekę? To bolesne pytania, ale są niezbędne, bo dobroć, która cię niszczy, nie jest dobrocią. To subtelna forma emocjonalnego samobiczowania. Marek Aureliusz powiedziałby ci, że masz obowiązek być sprawiedliwym wobec wszystkich, w tym wobec samego siebie, że masz odpowiedzialność za to, by działać uczciwie, ale nie masz obowiązku bycia czyimś emocjonalnym popychadłem. Twoja cnota ma cię wzmacniać, a nie osłabiać. Kiedy zrozumiesz, że bronienie własnych granic nie czyni cię egoistą, lecz człowiekiem charakternym, wtedy twoje życie się zmieni. Bo przestaniesz czekać, aż świat będzie wobec ciebie sprawiedliwy i zaczniesz być sprawiedliwy dla samego siebie. Przestaniesz liczyć na to, że ludzie cię docenią i zaczniesz doceniać się sam. Przestaniesz szukać na zewnątrz tego, co może przyjść tylko ze środka, szacunku do samego siebie. Iluzja, którą musisz dziś zniszczyć, to przekonanie, że dobroć i siła to przeciwieństwa. Że bycie dobrym oznacza bycie miękkim, że posiadanie serca oznacza brak kręgosłupa. To kłamstwo. Kłamstwo, które ci sprzedano, a ty je kupiłeś bez pytania. Prawda jest odwrotna. Dobroć bez siły to słabość w przebraniu. Empatia bez rozsądku to zaproszenie do bycia wykorzystanym. Współczucie bez granic to autodestrukcja w imię innych. Nic z tego nie jest cnotą. Nic z tego nie czyni cię lepszym. Czyni cię tylko bardziej bezbronnym, bardziej wyzyskiwanym i bardziej pustym. Marek Aureliusz był dobry, ale nie był głupi. Był pełen współczucia, ale nie był naiwny. Miał serce, ale miał też kręgosłup. Pokazałby ci, że prawdziwa dobroć nie polega na znikaniu, ale na zachowaniu twarzy nawet wtedy, gdy wszyscy wokół próbują cię skorumpować, wykorzystać lub upokorzyć. Polega na pomaganiu bez niszczenia siebie, na dawaniu bez ogołacania się, na kochaniu bez tracenia siebie. A to jest możliwe tylko wtedy, gdy zrozumiesz, że twój spokój ducha nie podlega negocjacjom, że twój szacunek do siebie nie jest na sprzedaż, że twoja godność nie może zostać poświęcona dla żadnej relacji, żadnej aprobaty, żadnych cudzych oczekiwań.
Przejdźmy zatem do konkretów. Do tego, co możesz zrobić już teraz, dzisiaj, żeby przestać być zbyt dobrym i zacząć być naprawdę wartościowym człowiekiem. Po pierwsze, musisz zrozumieć różnicę między dobrocią a uległością. Dobroć to twój wybór, by czynić dobro, gdy mógłbyś czynić zło. Uległość to akceptowanie zła, które wyrządzają tobie, bo boisz się zareagować. Dobroć to świadoma decyzja o życiu w zgodzie z zasadami. Uległość to rezygnacja z godności, bo brakuje ci odwagi, by jej bronić. Od teraz, za każdym razem, gdy będziesz chciał coś dla kogoś zrobić, zapytaj siebie: robię to, bo chcę, czy dlatego, że boję się powiedzieć nie? Robię to z dobroci czy z uległości? Zachowuję swoją integralność, czy rezygnuję z siebie? Po drugie, wyznaczysz granice. Jasne granice tego, co akceptujesz, a czego nie. Tego, ile dajesz i jak daleko się posuniesz. Tego, co w twoim życiu podlega negocjacjom, a co jest święte. I będziesz te granice komunikować. Nie agresywnie, ale stanowczo. Nie ze złością, ale z jasnością. Marek Aureliusz powiedziałby ci, że nie ma prawdziwej dobroci bez stanowczości. Pozwalając na brak szacunku wobec siebie, nie jesteś dobry. Stajesz się współwinny własnemu cierpieniu. Zaczniesz więc mówić nie. Nie, kiedy twoje ciało potrzebuje odpoczynku, a ktoś żąda twojej energii. Nie, kiedy twój umysł potrzebuje spokoju, a ktoś przynosi chaos. Nie, kiedy twoja godność jest zagrożona, a ktoś oczekuje twojego posłuszeństwa. I tu jest coś kluczowego, co musisz pojąć. Mówienie nie nie czyni cię złym człowiekiem. Czyni cię osobą z zasadami. Czyni cię kimś, kto szanuje samego siebie. Czyni cię kimś, kto rozumie, że nie może dać tego, czego nie ma. Nie możesz dać spokoju, jeśli sam jesteś w rozsypce. Nie możesz dać energii, jeśli jesteś wyczerpany. Nie możesz dać miłości, jeśli jesteś pusty w środku. Wymuszanie tego nie jest dobrocią. To powolne niszczenie siebie w celu podtrzymania fałszywego wizerunku dobrego człowieka, który istnieje tylko dlatego, że boisz się łatki egoisty. Ale Marek Aureliusz powiedziałby ci, że dbanie o siebie to nie egoizm, to odpowiedzialność. Jeśli ty nie będziesz w formie, nie będziesz w stanie być dobry dla nikogo.
Po trzecie, przestaniesz oczekiwać wzajemności. To jest klucz, który uwolni cię od 90% cierpienia, które czujesz. Za każdym razem, gdy robisz coś, licząc na coś w zamian, tworzysz w swojej głowie emocjonalny dług. A kiedy ta osoba go nie spłaca, czujesz się oszukany. Czujesz się potraktowany niesprawiedliwie. Ale prawda jest taka, że nikt nie jest ci nic winien. Nikt nie ma obowiązku odwzajemniać twojej dobroci. Nikt nie musi cię doceniać. Im szybciej to zaakceptujesz, tym szybciej uwolnisz się od bólu poczucia bycia wykorzystanym. Marek Aureliusz praktykował dobroć bez oczekiwań. Robił to, co słuszne, niezależnie od reakcji innych. Pomagał, nie czekając na wdzięczność. Był sprawiedliwy, nie oczekując sprawiedliwości w zamian. I wiesz, co się działo? Zachowywał spokój, bo jego spokój nie zależał od tego, co zrobią inni. Zależał tylko od jego własnej uczciwości. Możesz zrobić to samo. Możesz pomagać, bo tak chcesz, a nie dlatego, że czekasz na brawa. Możesz być dobry, bo to twój wybór, a nie dlatego, że liczysz na to, że inni będą dobrzy dla ciebie. Możesz postępować szlachetnie, bo to buduje twój charakter, a nie dlatego, że czekasz na nagrodę. Kiedy działasz bez oczekiwań, dzieje się coś potężnego. Stajesz się wolny. Wolny od rozczarowań, wolny od żalu, wolny od urazy. Bo nie bawisz się już w emocjonalny handel. Po prostu jesteś tym, kim zdecydowałeś się być. I nikt nie może ci tego odebrać. Nikt nie może sprawić, że poczujesz się wykorzystany, jeśli na nic nie liczyłeś. Nikt nie może cię rozczarować, jeśli nie miałeś oczekiwań. Nikt nie może odebrać ci wartości, jeśli twoja wartość nie zależy od cudzej opinii. Po czwarte, nauczysz się rozróżniać, kto zasługuje na twój czas, twoją energię i twoją dobroć. Bo nie każdy na to zasługuje. I to nie czyni cię złym człowiekiem, czyni cię mądrym. Marek Aureliusz bardzo starannie dobierał ludzi, z którymi dzielił swój czas. Wiedział, że energia jest ograniczona, że czas jest cenny. Dobroć skierowana do kogoś, kto jej nie szanuje, to dobroć zmarnowana. Musisz to zrozumieć. Nie jesteś niewyczerpanym źródłem energii, z którego każdy może pić, dopóki nie wyschniesz. Nie jesteś odpowiedzialny za zbawienie całego świata. Nie masz obowiązku niszczyć siebie, żeby inni czuli się komfortowo. Istnieją ludzie, którzy wyssą z ciebie każdą kroplę energii i nigdy nie będą nasyceni. Ludzie, którzy wykorzystają twoją dobroć i nigdy nie kiwną palcem w twoją stronę.
Ludzie, którzy będą cię używać, dopóki jest to wygodne, i wyrzucą cię, gdy przestaniesz być potrzebny. Dalsze dawanie takim osobom to nie dobroć, to autosabotaż. Karmisz w ten sposób destrukcyjny cykl, w którym sam stajesz się pusty, próbując napełnić kogoś, kto ma dziurawe dno. Marek Aureliusz powiedziałby ci, żebyś odsunął takich ludzi od siebie. Nie ze złością, ale z mądrością. Bez szukania zemsty, ale z rozsądkiem. Bo twój spokój jest ważniejszy niż jakakolwiek relacja. Twoje zdrowie psychiczne jest warte więcej niż czyjakolwiek aprobata. Trwanie przy kimś, kto cię niszczy, to nielojalność, to wybieranie cierpienia. Po piąte, zaczniesz praktykować inteligentną dobroć. Dobroć, która wzmacnia, a nie osłabia. Dobroć, która naprawdę pomaga, a nie tworzy zależność. Dobroć, która szanuje godność drugiego człowieka, zamiast go wyręczać. Bo kiedy robisz wszystko za innych, wcale im nie pomagasz. Odbierasz im szansę na rozwój. Kiedy rozwiązujesz za nich każdy problem, nie jesteś dobry. Tworzysz słabych ludzi, którzy nigdy nie nauczą się radzić sobie sami. Kiedy sam usuwasz się w cień, żeby inni mogli błyszczeć, nie jesteś hojny. Po prostu stajesz się niewidzialny. Marek Aureliusz nauczyłby cię, że prawdziwa dobroć to dawanie drugiemu tego, czego potrzebuje, a nie tego, czego chce. Czasem tym, czego ktoś potrzebuje, jest właśnie słowo nie. Potrzebuje granicy. Potrzebuje zrozumienia, że nie może na ciebie liczyć w każdej błahostce. To, że powiesz nie i postawisz tę granicę, nie czyni cię okrutnym. Czyni cię kimś, komu naprawdę zależy na dobru drugiej osoby, a nie tylko na jej uśmiechu. Bo fałszywa dobroć tworzy słabych ludzi. Prawdziwa dobroć tworzy silnych. Fałszywa dobroć unika konfliktów. Prawdziwa dobroć konfrontuje się z tym, co konieczne. Fałszywa dobroć szuka poklasku. Prawdziwa dobroć dąży do tego, co słuszne, bez względu na koszty. A teraz przychodzi najtrudniejsza część. Ta, która będzie wymagać od ciebie największej odwagi. Będziesz musiał zaakceptować fakt, że niektórzy ludzie cię znienawidzą, gdy przestaniesz być zbyt dobry. Nazwą cię egoistą, gdy zaczniesz szanować samego siebie. Oskarżą cię o to, że się zmieniłeś, gdy wyznaczysz granice. Będą próbowali wpędzić cię w poczucie winy, gdy powiesz nie. I wiesz dlaczego? Bo przyzwyczaili się do twojej poprzedniej wersji. Tej, która z siebie rezygnowała. Tej, która zawsze się zgadzała. Tej, która akceptowała wszystko.
Kiedy się wzmacniasz, oni tracą nad tobą kontrolę, tracą możliwość łatwego wykorzystywania cię, tracą władzę nad twoim życiem. Marek Aureliusz też się z tym mierzył. Ludzie kochali go, gdy był dla nich wygodny, i nienawidzili, gdy był stanowczy. Chwalili jego dobroć, gdy mogli z niej czerpać zyski, i krytykowali jego surowość, gdy stawiał granice. I wiesz, co robił? Dalej był sobą. Zachował swoją integralność. Nie zmieniał się po to, by przypodobać się tłumowi. Nie dawał się korumpować za cenę bycia lubianym. Wiedział, że opinia innych nie definiuje tego, kim jesteś. Definiuje cię twoje sumienie, twoje zasady, twoje wybory. Jeśli żyjesz po to, by zadowalać innych, umrzesz. Nigdy nie żyjąc dla siebie. Więc tak, niektórzy ludzie odejdą od ciebie, gdy przestaniesz być ich popychadłem. I wiesz, co to oznacza? Że nigdy tak naprawdę nie byli z tobą. Byli z tym, co im dawałeś. Byli z twoją wygodną wersją. Interesowały ich twoje przysługi, a nie twoja dusza. Strata takich osób to nie strata, to porządki. To usuwanie z życia tych, którzy byli w nim tylko po to, by wysysać twoją energię. Robisz w ten sposób miejsce dla ludzi, którzy docenią cię za to, kim jesteś, a nie za to, co robisz dla nich. Wybierasz jakość zamiast ilości, prawdę zamiast pozorów, integralność zamiast aprobaty. Wyzwolenie, które oferuje ci dzisiaj Marek Aureliusz, nie jest łatwe, nie jest wygodne, może boleć, bo będziesz musiał rozczarować ludzi, będziesz musiał zmierzyć się z poczuciem winy, będziesz musiał znieść wrażenie, że jesteś egoistą, podczas gdy w rzeczywistości jesteś po prostu sprawiedliwy wobec siebie. Ale ten ból jest tymczasowy. Cierpienie wynikające z bycia zbyt dobrym, z ciągłej rezygnacji z siebie i autodestrukcji, to cierpienie jest wieczne. Bo za każdym razem, gdy zdradzasz siebie, by kogoś zadowolić, kawałek ciebie w środku umiera. Za każdym razem, gdy ignorujesz swoje granice, by uniknąć konfliktu, tracisz cząstkę swojej godności. Za każdym razem, gdy znika twój spokój w imię fałszywej dobroci, oddalasz się od tego, kim naprawdę jesteś. Dlatego dzisiaj podejmujesz decyzję. Decydujesz, czy chcesz dalej być zbyt dobry i cierpieć w milczeniu, czy zaczniesz być naprawdę wartościowy i zbudujesz życie, w którym twój spokój nie podlega dyskusji.
Decydujesz, czy będziesz dalej gonić za aprobatą innych, czy znajdziesz ją w sobie. Decydujesz, czy zostaniesz ofiarą własnej dobroci, czy staniesz się panem własnego życia, bo moc jest w tobie, zawsze była. Musisz tylko mieć odwagę, by jej użyć. Marek Aureliusz powiedziałby ci, że prawdziwa dobroć to nie bycie dobrym dla wszystkich kosztem siebie, to bycie sprawiedliwym dla każdego, wliczając w to ciebie. To zrozumienie, że nie możesz być światłem dla innych, jeśli sam wypalisz się od środka. Że nie możesz dawać spokoju, jeśli toczysz wojnę z samym sobą. Że nie możesz kochać szczerze, dopóki nie nauczysz się szanować własnego życia. Kiedy to pojmiesz, kiedy stanie się to częścią ciebie, wtedy będziesz wolny. Wolny od fałszywej winy, wolny od manipulacji, wolny od potrzeby bycia akceptowanym przez wszystkich. Wolny, by być tym, kim naprawdę jesteś, a nie tym, kim inni chcą, żebyś był. Prawdziwa wolność nie polega na utwardzaniu serca. Polega na wzmacnianiu umysłu. Nie polega na stawaniu się egoistą, ale na zaprzestaniu niszczenia siebie dla innych. Nie polega na porzuceniu dobroci, ale na staniu się mądrze dobrym. Prawdziwa cnota ma siłę, ma granice, ma rozsądek, ma mądrość. Nie jest uległością przebraną za dobroć. To zdolność do czynienia dobra przy jednoczesnym zachowaniu nienaruszonej godności. To bycie najlepszą wersją siebie, bez tracenia siebie w tym procesie. Nie urodziłeś się po to, by być czyimś popychadłem. Nie urodziłeś się po to, by zniknąć. Nie urodziłeś się, by żyć, prosząc o ochłapy uznania. Urodziłeś się, by być człowiekiem prawym, silnym, wolnym. I ta wolność zaczyna się w momencie, gdy przestajesz być zbyt dobry i zaczynasz być przede wszystkim dobry dla siebie. Kiedy zrozumiesz, że szanowanie własnych granic to nie egoizm, lecz miłość własna. Że mówienie nie, gdy trzeba, to nie okrucieństwo, lecz mądrość. Że odsuwanie się od tych, którzy cię niszczą, to nie tchórzostwo, lecz odwaga. Żyjąc w ten sposób, nie tylko uwalniasz siebie, ale inspirujesz innych, by zrobili to samo. Twoja siła jest zaraźliwa. Twoja integralność zmienia otoczenie. Twoja prawdziwa dobroć jest rewolucyjna. Napisz mi w komentarzu, jaką granicę najbardziej potrzebujesz dziś wyznaczyć, żeby przestać niszczyć siebie w imię dobroci, która tylko cię osłabia.
W jakiej osobie lub sytuacji najbardziej rezygnujesz z siebie i musisz zacząć się szanować? Podziel się tym, bo twoja odpowiedź może być impulsem, którego ktoś inny potrzebuje, by wreszcie wyrwać się z tej pułapki. Jeśli ten film poruszył cię do głębi, jeśli czujesz, że został stworzony dokładnie na ten moment twojego życia, subskrybuj ten kanał już teraz. Bo tutaj nie będziesz uczyć się, jak być potulnym, ale jak być silnym. Nie dowiesz się, jak zadowolić wszystkich, ale jak szanować samego siebie. Nie dostaniesz pustych teorii, ale nauczysz się panować nad swoim umysłem i budować życie, w którym twój spokój jest nienaruszalny, a twoja godność nie do złamania. Kliknij przycisk subskrypcji i dołącz do mnie w tej drodze prawdziwej przemiany, gdzie filozofia staje się potęgą, a wiedza kluczem do wolności.